Dzień dobry, dzień dobry, to znowu ja i raport fiskalny dobowy, tym razem z dziesiątego, czyli wtorek. Udało się wysłać dziewięćdziesiąt przesyłek, co wygenerowało pięć tysięcy czterdzieści dwa złote przychodu. Aktualny przychód to sześćdziesiąt siedem tysięcy sto czterdzieści sześć złotych. I dzisiaj chciałem odpowiedzieć na takie bardzo Was nurtujące pytanie. Bardzo często mi je zadajecie w różnych korespondencjach, bardzo często o to pytacie. Dlaczego się nie wystawiłem, na przykład wystawiłem już kilka ofert, te oferty już są tydzień, dwa tygodnie, dlaczego się nie sprzedaje, kiedy w końcu się sprzeda pierwszy produkt? No i od razu chciałbym na to pytanie odpowiedzieć. Otóż nie sprzeda się. No bo trzeba sobie postawić pytanie, dlaczego miałoby się sprzedać. Przykładowo, wystawiacie ofertę. Wiatrak, jakiś tam najzwyklejszy w świecie wiatrak, gdzie wszyscy inni go również sprzedają. I jest na przykład trzydziestu sprzedawców, którzy sprzedają ten sam wiatrak. W tym na przykład dwudziestu super sprzedawców plus dziesięć osób, które również mają rozwinięte konta i sprzedają. I teraz oni już mają sprzedaż, oni mają opinię, oni mają wszystko i przychodzicie wy. Zero komentarzy, zero ocen, jakość sprzedaży, poziom zero, bo nic nie wiecie, nic Allegro o Was nie wie. Zakładacie sobie totalnie, całkowicie nowe konto, przychodzicie z produktem i wystawiacie wiatrak jako trzydziesta pierwsza osoba. Dlaczego Allegro? A, i jeszcze nie macie smarta, czyli klient u wszystkich trzydziestu sprzedawców musi, nie musi płacić za wysyłkę, a u Was musi płacić za wysyłkę. I teraz dlaczego on miałby od, od Was kupić? No w sumie nic nie przemawia za tym. Ja jakbym był właścicielem Allegro, no to bym w życiu do Was nigdy klienta nie, nie, nie skierował, no bo dlaczego? Ja wiem, kim Ty jesteś, ja wiem, czy Ty to w ogóle wyślesz, ja wiem, czy Ty to wyślesz po, po tygodniu, czy po dwóch tygodniach, czy to w ogóle wyślesz, jaka to będzie jakość, jak to będzie wyglądało, jak to będzie spakowane. Fuh, idź tam gdzieś, gdzieś indziej sprzedawać na O L X-a. No i trzeba sobie w jakiś sposób pomóc, czyli trzeba zdobyć smarta. W tym odcinku opowiem Wam, jak zdobyć smarta za dziesięć złotych. O, to będzie fajny tytuł odcinka. Trzeba wysłać pierwsze paczki, trzeba się w jakiś sposób zrezygnować z marży, z zysku. Nie wiem, może musicie coś zrobić, wysłać pierwsze paczki. No jak wyślecie pierwsze paczki, jak nic nie sprzedacie? No właśnie w tym odcinku chciałbym o tym troszeczkę pomówić, jak zdobyć pierwszą sprzedaż i co zrobić, i jak to wysłać, jak się do tego przyłożyć. No bo macie tak naprawdę do spełnienia bardzo dużo różnych podpunktów, żeby Allegro Was zauważyło, żeby w ogóle Was gdzieś tam gdziekolwiek wyświetliło, że o kurczę, jednak ten młody tam przyszedł, coś tam, coś tam zaczyna sprzedawać, kombinować, wysyłać, wszystko mu to dobrze idzie. A, puścimy jego aukcję, zobaczymy, jak mu pójdzie. Ale ja się pięknie w, w rolę algorytmu tutaj wcieliłem, no po prostu aż jestem zdumiony. Realizacja zamówień. Po pierwsze musicie wysłać jakieś paczki. Czyli, znaczy inaczej, nie musicie wysłać paczek, no bo nic nie sprzedajecie i nic nie sprzedacie. Ale Allegro musi najpierw zobaczyć, jak szybko uzupełniacie numery listów przewozowych, czy wysyłacie przesyłki w terminie, jak wyglądają polecenia od kupujących, jak wygląda zadowolenie kupujących, czyli jak oceniają Waszą zgodność z opisem, obsługę kupującego, jak koszt wysyłki oceniają. Allegro musi to wszystko zobaczyć. Ale pamiętajcie o tym, że Wy cały czas nic nie sprzedajecie, no bo, no bo, no bo nie sprzedajecie. Teraz Allegro musi zobaczyć terminowe odpowiedzi w dyskusjach, terminowe odpowiedzi na wiadomości klientów, terminowe średni czas. O właśnie, tutaj mi się fajnie pojawiło, jak szykowałem na odcinek, terminowe odpowiedzi na wiadomości klientów, minus dziewięćdziesiąt punktów. Czyli zamiast mieć sto dziesięć punktów, mam minus dziewięćdziesiąt. To jest bardzo ciekawe, bo na wszystkie wiadomości mam odpowiedziane. Nie wiem, jak Allegro liczy na przykład wiadomość, gdzie ja wyślę do klienta, a klient po, nie wiem, po tygodniu odpisze mi dziękuję. Nie wiem, czy Allegro to też liczy jako nową wiadomość. Chyba to tak liczy, no bo tylko i wyłącznie w takim przypadku mogłoby to być w jakiś sposób nieodpisane. Nie wiem, będę musiał się skontaktować z Allegro, żeby mi to poprawili, no bo, <laughs> no bo ja mam na wszystkie wiadomości odpowiadam w terminie, dlatego sto dziesięć punktów tracić. No ale widzicie, tutaj są te wszystkie podpunkty i musicie te wszystkie podpunkty mieć jak najładniejsze, żeby Allegro Was tam w ogóle zauważyło. I teraz jak sprzedać ten pierwszy produkt? Po pierwsze, musicie zdobyć smarta, czyli potrzebujecie pięć ocen pozytywnych. Jak macie, nie macie smarta, no to macie wysyłkę, klient musi zapłacić, a teraz klient nie płaci za wysyłkę na Allegro, więc wydaje mi się, że powinniście, znaczy inaczej, ja bym to tak zrobił. Musicie zrezygnować z własnej marży, czyli z własnego zysku, czyli na przykład jak wystawiacie produkt za sto złotych i zarabiacie na tym dziesięć złotych, no to wystawiacie produkt za sto złotych i robicie darmową wysyłkę kurierem, darmową wysyłkę paczkomatem, że się wyświetla obok oferty darmowa wysyłka. Nie ma tak, klient wchodzi, ma za darmo i coś tam może od Was kupić. Już gdzieś tam się wyróżniacie, no bo macie darmową wysyłkę. Klient może sobie w sortowaniu zaznaczyć, że chce darmową wysyłkę, bo na przykład nie ma wykupionego smarta, no to już Wy jesteście, powiedzmy, jako można powiedzieć pionierzy tego, że, że od razu Wam się wyświetli, że od razu gdzieś tam klient już do Was w jakiś sposób trafi. Po drugie, możecie wydać jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, siedemdziesiąt złotych, osiemdziesiąt złotych na Smart, na Allegro Ads, żeby Wasze oferty w jakiś sposób były, wiecie, wyświetlały się w ogóle klientom, żeby klienci je w jakiś sposób zauważyli. Oczywiście, jeżeli nie będziecie mieli smarta i darmowej wysyłki albo darmowej wysyłki, no to klient tak czy siak od Was nie kupi, no bo woli sobie wybrać jakąś ofertę, gdzie jest od razu smart, więc to też musicie zrobić mądrze, żeby nie przepalić pieniędzy.
Kolejna podpunkt, to to możecie gdzieś tam wypromować swoje aukcje na jakichś grupach, na jakichś, nie wiem, innych marketplace'ach, żeby ktoś od Was kupił. Pamiętajcie, że cały czas potrzebujecie tego smarta. Możecie poprosić znajomych, żeby na przykład od Was kupili. Gdzieś tam macie kumpla, nie wiem, wyślijcie mu tą pustą paczkę, niech Allegro widzi, że wysłaliście tą paczkę bardzo szybko, że ona bardzo szybko została dostarczona do klienta, że klient bach wystawił od razu pozytywną opinię, że super, że świetnie. Także można to też w ten sposób, ale ja to tak mówię po cichutku. Możecie na przykład, yy, może nie możecie, musicie, jak klient od Was coś kupi i ta darmowa wysyłka jest dla niego i ta paczka do niego dojdzie, od razu musicie do niego dzwonić i mówić: panie, jestem nowym sprzedającym na Allegro, czy jest pan zadowolony z tej przesyłki? No tak, tak, jestem zadowolony. Czy bardzo bym pana prosił, panią, żeby pan mi wystawił pozytywną opinię, bo bardzo mi na tym zależy, ponieważ chciałbym osiągnąć ogromny sukces na Allegro i chciałbym bardzo dużo sprzedawać i do tego jest mi potrzebna pańska opinia. Proszę bardzo, nie ma problemu. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi wejdzie i tą opinię Wam tam pyknie. Jak już dzwonicie się, prosicie, to Matko Bosko, to, to niech tam, niech tam mo. I te, jak te pięć pozytywnych opinii już zdobędziecie, no to macie smarta, no to wtedy jesteście już gość, już coś zaczyna się y, w tym temacie dziać. Po drugie, po drugie, po, po już po siódme pewnie, ale kolejną ważną rzeczą jest tak. Inne zdjęcie niż wszyscy. Inny y, tytuł aukcji niż wszyscy. Inny opis aukcji niż wszyscy. Niech ten algorytm Was tam zobaczy. Kurczę, pojawił się jakiś nowy łepek, jakiś nowy tam sprzedający i on tam coś świruje pawiana, coś tam robi innego niż wszyscy. Kurczę, muszę tam wejść, zobaczyć jego aukcję, trochę wypuścić, pokazać klientom, niech oni zweryfikują, co on tam kombinuje. I tym sposobem również yy, no, zaskarbicie sobie jakiś tam, powiedzmy ten algorytm Allegro w jakiś sposób, że on Was gdzieś tam zacznie troszeczkę odwiedzać, troszeczkę sprawdzać, no bo macie coś innego, macie jakieś zdjęcie na bok, macie jakieś zdjęcie, nie wiem, z, z jakiś zestaw, macie coś ciekawego, coś ciekawszego niż mają wszyscy inni, bo każdy ma kopiuj wklej, kopiuj wklej, kopiuj wklej, a wy żeście coś tam usiedli, żeście się coś tam postarali przy tej aukcji, jakieś cudawianki tam wypisywali w tej ofercie. Jezu, musimy iść, musimy tam zobaczyć, co tam się dzieje. Znaczy ja jako algorytm znowu tak sobie myślę, kurczę, no trzeba go gdzieś tam coś tam, jak już go odwiedziłem, to już tą jego aukcję pokażę tym dziesięciu klientom, zobaczymy, jak to się klika. Czy on tam coś ciekawego ma, sprzedaje, czy to, czy to nie bardzo. I teraz tak, jeszcze jest temat Smarta i to będzie również taka zajawka dla Was. Już Wam pokazuję. Zobaczcie sobie, doładowanie Play, czterdzieści osiem złotych pięćdziesiąt groszy, sto dwadzieścia dziewięć osób kupiło to. No tu jest akurat doładowanie za pięćdziesiąt złotych, ale y, są też jakieś tam za pięć złotych, za dziesięć złotych doładowania i ludzie to po prostu kupują. Podejrzewam, że trzeba jakieś dziesięć procent prowizji od tego zapłacić, czyli jakieś, nie, nie wiem tam jeszcze, nie wiem ile może być w sumie tej prowizji, ale myślę, że dziesięć procent na pewno Skasuję Allegro. Tą ofertę doładowania Play za pięćdziesiąt złotych pokazuję tylko tak, żebyście sobie weszli i zweryfikowali cały temat, no bo mówię, bo są oferty po pięć złotych. Idziecie sobie do marketu, idziecie sobie do swojego sklepu osiedlowego, czy idziecie sobie do Żabki i mówicie: panie, daj mi pan doładowanie Play za pięćdziesiąt złotych dziesięć razy poproszę. No i wracacie do domu, wystawiacie ofertę za czterdzieści osiem czterdzieści i bach, klienci kupują od Was doładowanie Play, a Wy wysyłacie mu zdjęcie kodu kupionego w Żabce trochę taniej. No musicie zapłacić prowizję i musicie trochę taniej, no ale tracicie powiedzmy tutaj, nie wiem, złoty sześćdziesiąt plus prowizję Allegro od powiedzmy pięciu złotych, no to tracicie tam, nie wiem, pięć złotych, dwa złote, trzy złote. Niech będzie, że trzy złote tracicie na, na jedną taką, e, jedną taką sprzedaż, trzy złote macie straty. Sprzedajecie dziesięć sztuk, macie trzydzieści złotych straty. I tym oto sposobem od, macie dziesięciu potencjalnych klientów, którzy powiedzmy są w jakiś sposób zadowoleni, którzy mogą Wam wystawić opinię. I tym oto sposobem możecie bardzo szybko zdobyć smarta. A również tym sposobem możecie tak naprawdę podgonić tytuł super sprzedawcy, no bo jak Wam brakuje powiedzmy dwadzieścia jakichś tam ocen, czy trzydzieści ocen, no to sto złotych zainwestować na tytuł super sprzedawcy, no to może jest warto. To jest kwestia przekalkulowania oczywiście, no bo ja nie wiem, czy ten tytuł super sprzedawcy aktualnie coś tam daje, aczkolwiek jak klienci wchodzą w Allegro, to mogą sobie posortować i sobie zaznaczyć, że chcą kupić tylko i wyłącznie od super sprzedawcy, bo super sprzedawca super sprzedaje, nie? No to też jacyś tam potencjalni klienci do Was trafiają. Niby powiedzmy dwa procent, ale dwa procent też po smarcie trafi, dwa procent po tym, dwa procent tak, tak, tak i te, za każdym razem te dwa do trzy procent tych klientów zawsze trafiają do Was, jakie by tam sortowanie nie wybrali. Wybiorą sortowanie, że chcą do Żabki, czy tam do ruchu, bych, wy macie i od razu się pokazujecie. Wybiorą, nie wiem, jakieś tam cuda, jakąś inną wysyłkę, sortowanie, bach. Bo w tym sortowaniu tam można cuda sobie wybrać i każdy, że klient chce monetę, okej, chce monetę, niech ma monetę, dajcie mu tą monetę. Wystawcie taką samą ofertę, dajcie trzy złote drożej, dajcie mu jedną monetę i, i będzie happy, że dostał monetę. Zależy, jak będzie sortował. No i jeszcze Wam pokażę, jak wygląda ta e, kod, e, opis aukcji na szybko. Doładowanie pięćdziesiąt złotych, przedmiotem aukcji jest doładowanie do sieci Play pięćdziesiąt złotych, doładowanie w formie czternastocyfrowego kodu nie różni się niczym od zakupionego w kiosku, markecie czy na stacji benzynowej. Aby uzupełnić konto, wybierz cyk, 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 cyk. Czyli jak wyślecie klientowi zdjęcie, no to, no to jest po temacie. Doładuje sobie konto i jest zadowolony, szybko poszło, zadzwonicie o miłą, żeby ocenę wystawił i macie, zdobędziecie pierwsze oceny. Musicie coś zrobić, coś dać od siebie, no bo mówię, ja jakbym był właścicielem Allegro, miałbym Was w głębokim poważaniu, no bo z drugiej strony dlaczego nie miałbym?
mieć na Was wylane. Jak Wy przychodzicie i co? I chcecie od razu sprzedawać? Chcecie od razu mieć, nie wiem, jakąś sprzedaż, żeby to się samo sprzedawało? No ja mam Was w tyłku. Musicie się troszkę tutaj, wiecie, do roboty wziąć, zrobić coś ciekawego. Ja przyślę do Was algorytm, żeby zobaczył, ale jak algorytm do Was wyślę i on zobaczy, że jest ten sam opis aukcji, jak zobaczy, że nie ma smarta, jak zobaczy, że nie ma wysyłki gratis, jak zobaczy, że nie ma żadnych ocen, że nie ma, nic nie ma, nic nie ma, nic nie ma, to algorytm tak szybko jak poszedł, tak szybko wróci. Także no musicie wziąć te wszystkie rzeczy pod uwagę. A mówię, a to jest tak naprawdę to, co ja Wam powiedziałem, jest jeszcze pewnie dużo więcej aspektów, tylko ja tak mówię, jak zwykle mówię, na, na, na chłopski rozum, o tak. Nie mam żadnego tutaj scenariusza, nie mam tutaj nic Wam ciekawego do powiedzenia, takiego, co by ktoś inny Wam nie powiedział, po prostu na mój chłopski rozum ja to tak widzę. Więc nie sprzeda Wam się, jeżeli nie zrobicie czegoś, co zainteresuje Allegro. I tyle w temacie. Tak uważam. Podrzuciłem Wam zajawkę. Zacznijcie szukać, zacznijcie się szkolić, zacznijcie weryfikować, zacznijcie robić zdjęcia, zacznijcie, usiądźcie, żeby zrobić porządny opis. Tutaj jeden, jedna osoba, y, która tutaj troszeczkę współpracuje ze mną w związku z dropshippingiem, mówi, że pozdrawiam Ciebie oczywiście, że wystawiał aukcję do trzeciej czy czwartej rano, że szykował porządne opisy, że zro-, porobił porządne jakieś tam zdjęcia, że fajne tytuły, że to, że tamto, że siamto i kurczę, i sprzedaż mu praktycznie od razu wystrzeliła, aż jestem zdziwiony, czemu mu, mu się to tak sprzedaje, nie, nie wiem. Od razu algorytm go zauważył, od razu widział, że robi coś innego i ciśnie sprzedaż i sam nie wie, co się dzieje, sam już pewnie się, już pewnie na wczasach jest. <laughs> No to oczywiście taki żarcik, no ale przyłożył się, poświęcił kilka godzin, posiedział w nocy, pewnie algorytm nie miał w nocy co robić, zauważył, że jakiś czubek wystawia e, po nocy oferty i się tutaj stara i tworzy i zaraz go tam, wiecie, nie było roboty w nocy, no to zaraz go tam pewnie gdzieś, e, gdzieś tam go, e, gdzieś tam go zaraz e, do aukcji wrzucił. Oczywiście za tego czubka to się nie obrażaj, po prostu to jest, <laughs> w sensie nie obrażaj, że to nie jest obrażanie, tylko to jest właśnie e, pochwalenie, o.